Wykaż, że pole tego czerwonego jest dwa razy większe od pole tego niebieskiego. No generalnie, żeby mieć pola, musimy mieć zapisane to wyrażenie całkami. A żeby mieć całkami, to musimy mieć całkę oznaczoną w określonym przedziale, czyli wiedzieć, odkąd dokąd mamy tę całkę policzyć. W tym celu w pierwszym kroku musimy znaleźć miejsca zerowe, czyli przepisujemy sobie naszą funkcję, przyrównujemy ją do zera i znajdujemy miejsca zerowe. Otóż wyzwaniem tutaj jest cosinus x do trzeciej. Żeby to rozwiązać, musimy sobie przypomnieć, gdzie cosinus jest równy 0, a gdzie on był równy? W pi drugich i 3 pi drugich. Zatem właśnie to powinniśmy sobie zapisać, czyli przyrównujemy nasz x do trzeciej do tych dwóch liczb, znajdując nasze miejsca zerowe. Mając wyznaczone te miejsca zerowe, możemy zapisać sobie pole niebieskie jako całkę oznaczoną od zera do tego pierwszego miejsca zerowego. W jaki sposób liczymy to pole? No pamiętamy zawsze, że jest to funkcja ograniczająca od góry minus funkcja ograniczająca od dołu. Zatem zapisujemy sobie naszą funkcję, całkujemy, gdyż mamy już wynik z poprzedniego podpunktu. W kolejnym kroku po prostu podstawiamy sobie granicę całkowania, czyli funkcję górną i tą coś na dole, czyli w tym wypadku jest to 0. Musimy pamiętać, ile wynosi sinus pi drugich, no a to bodajże jest 1. Zatem wynik pola niebieskiego jest po prostu równy 1 trzecia. To samo musimy zrobić z częścią czerwoną, czyli po prostu zapisujemy sobie całkę w określonym przedziale, czyli są to te nasze dwa pierwsze miejsca zerowe. No i przepisujemy znowu funkcja górna minus dolna. W tym wypadku zmieni się znak, gdyż funkcja górna było to po prostu 0. No i jeżeli sobie to podstawimy, no to po prostu musimy się nie pomylić i przypomnieć sobie, ile wynosi sinus 3pi drugich i sinus pi drugich. No, żeby sobie to ogarnąć, to albo pamiętamy, albo szkicujemy sobie wykres funkcji sinus i widzimy, że te wartości wynoszą najpierw minus 1, a potem 1. Zatem jeżeli to podstawimy, wyjdzie nam 2 trzecie, no a 2 trzecie jest chyba dwa razy większe od 1 trzeciej. Zatem kończymy zadanie finito. Potrzebujesz elitarnych korepetycji? Link w bio. Koniecznie zajrzyj.